Na dwa dni hala Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kazimierzu Biskupim zamieniła się w miasteczko ruchu drogowego. Uczniowie z terenu całej gminy mieli możliwość poznania przepisów ruchu drogowego, rozmów z policjantami i strażakami. Dzięki współpracy Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Koninie oraz gminy Kazimierz Biskupi pojawiło się w naszej gminie mobilne miasteczko ruchu drogowego. Do czego ono służy? Czego można się nauczyć? Zapytaliśmy o to Mariusza Seńko, zastępcę dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Koninie.
Za nami ma, jest mobilne miasteczko ruchu drogowego, które wykorzystujemy właśnie do przeprowadzania zajęć z profilaktyki bezpieczeństwa w ruchu drogowym. To mobilne miasteczko ułatwia nam sprawę o tyle, że nie jesteśmy niezależni od aury zewnętrznej. Mamy oczywiście w Wordzie, w Koninie miasteczko stacjonarne, no ale te możliwości są ograniczone do tego do miesięcy, kiedy aura jest taka łagodna i, i możemy wtedy wprowadzić dzieci. Natomiast ten wariant mobilnego miasteczka pozwala nam również prowadzić zajęcia w okresie zimowym, jesienno-zimowym, co dzisiaj będziemy oczywiście widzieli.
Kto może skorzystać z miasteczka i dla kogo jest ono przeznaczone?
Dzieci młodsze, czyli klasa pierwsza, będą mogły wykorzystać to miasteczko do nauki właściwego zachowania się na przejściu dla pieszych. W tym momencie nauczyciele nie muszą szukać na zewnątrz w rzeczywistych warunkach ruchu drogowego przechodzenia przez przejście dla pieszych, tylko mogą również tutaj na, zasymulować to przy sygnalizacji świetlnej, poznać właśnie znaki, sygnały, zasady, które funkcjonariusze policji również będą przekazywali dalej, jak się zachowywać. Natomiast dzieci już klas drugich, trzecich, które przygotowywać się będą do karty rowerowej, mogą już przejechać po tym miasteczku oczywiście pod opieką osób tutaj koordynujących i poznać, jak w rzeczywistości ten ruch przebiega, jak muszą się zachować. Pojawi się policjant, który zmieni im cały, cały sygnał, prawda, pomimo że będą znaki, będą sygnały świetlne, policjant wyda inne sygnały i będą musieli się oczywiście do osoby kierującej ruchem zastosować.
Z nawiązania współpracy z konińskim Wordem zadowolony jest wójt gminy Grzegorz Maciejewski. Okazuje się, że to pierwsza, ale nie ostatnia wizyta miasteczka w naszej gminie.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy tutaj skorzystać, że Miasteczko Ruchu Drogowego odwiedziło Kazimierz Biskupi, halę. Widzimy, jakie są warunki atmosferyczne. Halę mamy dużą. Dzieci mogą zapoznać się z podstawowymi przepisami o ruchu drogowym.
To po raz pierwszy miasteczko jest w Kazimierzu Biskupim.
Tak, po raz pierwszy Miasteczko Ruchu Drogowego jest w Kazimierzu Biskupim, ale na pewno nie ostatnim, bo po rozmowie już tutaj z panem dyrektorem Mariuszem Seńko wiem, że wiosną przyszłego roku pojawi się ponownie na terenie naszej gminy.
W ciągu dwóch dni w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji nie zabrakło strażaków. Druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej z Kazimierza Biskupiego, Jóźwina i Dobrosołowa opowiadali dzieciom o swojej pracy, ale nie tylko.
Chcę przekazać wiedzę, pokazać od strony tutaj pożarniczej, jak wygląda umundurowanie strażackie, jak wygląda sprzęt taki, jak tutaj widzimy, do wycinania różnych osób poszkodowanych z aut, hydrauliczny, no i pokazania takich naj, najprostszych pierwszej pomocy, typu no, jak zadzwonić na sto dwanaście, jaki jest numer, no i pierwszą pomoc po prostu czynności życiowej, czy oddycha, czy nie oddycha, pierwsze parametry. Chcemy przekazać tą wiedzę bardzo ciekawie, żeby lepiej to przysłali dla siebie.